Przystępując do organizacji kolejnej edycji Sieradz Open Hair Festival, zawsze inspiracją jest dla nas Antoine Cierplikowski i tak było w tym roku. Antoine Cierplikowski wspierał młode talenty, wspierał młodych artystów, bardzo ich kochał. I tak w jedenastej edycji festiwalu pojawią się młodzi projektanci mody, ale pojawią się ci, także ci, którzy już osiągnęli sukces. Jest to nocny pokaz Gosi Paczyńskiej, na który zapraszam bardzo serdecznie. Bardzo ciekawy pokaz Katarzyny Konieczki, której stroje, tak naprawdę konstrukcje inspirowane narzędziami tortur e, używała w swoich teledyskach Fergie, Lady Gaga, e, także Doda, więc zachęcam do obejrzenia.
Pokaz będzie czymś w rodzaju bajki w przestrzeni publicznej. Ja staram się zawsze wkładać taki pierwiastek surrealny, nierealny, baśniowy, żeby on jakby zaistniał w przestrzeni publicznej, czyli jakby nagle w naszym takim realnym świecie znalazło się coś baśniowego, coś, coś rodem z bajki, coś przerysowanego. Także na pewno nie będzie to zwykły pokaz, zwykły w takim sensie sukienki, czy taki eleganckie, wyjściowe, czy koktajlowe, czy nawet balowe, nie. To będzie pokaz, który będzie paradą zupełnie odrealnionych, baśniowych postaci.
Będzie także inspiracja teatrem i Hollywood. To wystawa Wiesławy i Alana Starskich we foyer Teatru Miejskiego zatytułowana Tło na pierwszym planie.
Ciekawy sposób podpatrywania, jak pracują Alan Starski i Wiesława Starscy, ponieważ jest to małżeństwo dwóch artystów, którzy nawzajem często inspirując się, pracują wspólnie nad projektami. Alan Starski, jeden z najbardziej znanych polskich scenografów, laureat Oscara za scenografię do Listy Schindlera, a Wiesława Starska, która projektuje kostiumy, jest kostiumografem z wykształcenia po Akademii Sztuk Pięknych w Warszawie i rzeczywiście tutaj będzie można zobaczyć jej projekty, jej rysunki, jej finezyjną kreskę i także tak podpatrzeć taką pracę kostiumografa, gdzie przy projektach rysunkowych doczepia kawałeczki tkanin, które w tym ostatecznym efekcie e, będą właśnie jako, służyły jako materiał, z których wykona się kostiumy.
Mi się bardzo podoba, bo można zobaczyć, jak kiedyś wyglądało i ogólnie zobaczyłam, jak wygląda pan Alan Starski.
No jest bardzo ciekawa, nie powiedziałabym. Są bardzo fajne rzeczy, można pooglądać sobie, jak się tworzyły filmy i jak powstawały te kostiumy wszystkie.
Wystawa jest bardzo piękna, można zobaczyć wszystko dokładnie, jak kiedyś robili w filmach i w ogóle bardzo mnie wszystko ciekawi.
Wszystko bardzo ładnie, czytelnie pokazane, prace są przepiękne, nawet trudno sobie wyobrazić, że kto, to jest zrobione przez czyjąś rękę i no, jest po prostu przepięknie jest tutaj, no, nie do opisania.
To ogromne wyzwanie dla nas, ale również i ogromna nobilitacja, bo e, przypomnę, że Alan Starski to osoba, która absolutnie osiągnęła szczyty sławy. Open Hair Festival przez ostatnie lata to jest e, jakość i tej jakości chcemy trzymać się, pokazywać mieszkańcom, ale nie, nie tylko absolutnie to, co jest w obszarze sztuki, bo taki właśnie był Antoine, wizji, kreowania samego siebie, to co najlepsze w wydaniu nie tylko krajowym, ale również i światowym.
Będzie także oprócz mody oczywiście fryzjerstwo, bo od tego swoją karierę zaczął Antoine Cierplikowski. I tutaj przyjeżdża do nas stylistka z Dubaju, jest Rosjanką na, na co dzień mieszkającą w Dubaju, Zuhra, która będzie tworzyć piękne konstrukcje na długich blond włosach. Oprócz tego pojawi się także zaskakujące zakończenie pokazu Most Adama Szulca. To wszystko już dwudziestego, dwudziestego pierwszego lipca, a dziewiętnastego scena offowa. Zapraszamy serdecznie.
Antoine Cierplikowski działa w różnych dziedzinach życia, wspierał także młode talenty i my od kilku lat również działamy w tej kwestii. Tym elementem jest scena plażowa. Zapraszamy nad rzekę Wartę. Na plaży sieradzkiej zagrają Baranowski oraz Kwiat Jabłoni. Młodzi wykonawcy, ale już lubiani. Dodam tylko, że Baranowski jest chociażby znany z udziału w programie Voice of Poland, a już jego debiutancki album i utwory, które na nim się znajdowały, trafiły na listę dwudziestu najchętniej granych utworów muzycznych w Polsce. Niekwestionowaną gwiazdą muzyczną Sieradz Open Hair Festival w tym roku będzie na pewno grupa Alphaville, z którą wspólnie będziemy świętować trzydziestopięciolecie najsłynniejszej płyty debiutanckiej Forever Young.
Hello, this is Marian Gold from Alphaville, and I'd like to invite you for our concert in the city Sieradz on the twentieth of July.
It will be a great show with all our hits like Forever Young, Big in Japan, Sounds Like Melody, et cetera, et cetera. During the Open Hair Festival, you know, open hair, you need to be there at the Open Hair Festival. And uh, we will have a great time all together. And uh, I see you. And if you're not coming, I know where you live, okay?
Przed Alphaville wystąpi Cliff Fox Smolik, wsparty fajnymi wykonawcami Borką oraz Johnem Porterem. Unikatowy projekt niepokazywany jeszcze w plenerze w kraju. Zapraszam serdecznie, sobota dwudziestego lipca, Plac Wojewódzki.
Hello, ladies and gentlemen, greetings from Warsaw. I'm Kev Fox. Um, we're really looking forward to playing the festival in Sieradz. It's going to be an amazing day. It's the Open Air Festival, and uh, we just can't wait to see you all there. So bring it on. Take it easy. Bye-bye.
Tego dnia również dużo będzie pod względem muzycznym działo się również na rynku. Nasz lokalny Warta Folk Band,
Wypłynęła rybka z bystrego jeziora.
zespół Hańba. Niedziela to również uczta muzyczna, tym razem już tylko i wyłącznie na rynku, Singing Birds, a wieczorem Open Hair Festival zakończymy wspaniałą ucztą muzyczną w wykonaniu Maseckiej Młynarskiej Jazz Band. Serdecznie zapraszam.
Szanowni mieszkańcy, drodzy goście, to już jedenasta edycja Open Hair Festival. Od dziewiętnastego lipca do dwudziestego pierwszego lipca serdecznie zapraszam na wydarzenie, którego inspiracją jest Antoine Cierplikowski. Będzie wiele się działo, a o szczegółach będziecie Państwo informowani przez media. Zapraszam serdecznie.